Siema, byku! Co tam? Jak tam mamusia? Żyje? Ta? Super.
Dobra, do sprawy. Chcesz coś powiedzieć?
Po prostu, tak, przechodzę przez fazę i co to w ogóle ma być, tak?
To super, ciesz się. Zaczynajmy więc. Władysław z domu Babicz, podejrzany o artykuł.
Gromisławie kochany, Gromisławciu, czy ty się nie możesz nauczyć trzech zdań? Trzech zdań! Po co ja tu marnuję swój talent? Kino, sztuka, ja! Nie. Trzeba tłumaczyć oczywiste materie. Zobacz, pokażę ci. Fajnie, to jest przepiękne, Gromeczku. Zobacz, ile wydarzeń, ile inspiracji. Widzisz? O, a to jest za 5 minut? Aha, idziemy, chodź, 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 chodź.
A ja chcę już do domu.
Do domu? Powodzenia.